Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie w filmie bardzo spontanicznym, ale stwierdziliśmy, mm, chodźcie z nami na zakupy, ale takie, mm, taki przegląd w sumie tego, co jest w sklepach teraz jeszcze na wyprzedażach.
Dokładnie. Mhm.
E, I pod lupę wzięłyśmy aż trzy sieciówki, będzie to Zara, e, H i M i Reserved, więc tak liczyłaś?
Tak z tobą liczyłam.
Bo, patrz, umiem liczyć do trzech. Ale no, wyszło naprawdę ciekawie. Wyszło naprawdę ciekawie, więc y, sami sprawdźcie, bo może jeszcze złapiecie te rzeczy, które y, przyciągnęły mocno naszą uwagę.
Mhm. Okej, dział wyprzedaży w H and M i tutaj już na pierwszy rzut oka Karla znalazła bardzo ładną opcję. To jest body, prawda?
Tak, i moim zdaniem to będzie pięknie wyglądało po prostu do shortów, czy też do jeansów, ale no teraz jest jeszcze wciąż um, intensywny, weselny czas. Dla mnie też fajna opcja, żeby połączyć to na przykład, nie wiem, z jakąś tiulową spódnicą, albo ogólnie po prostu z jakąś spódnicą i stworzyć z tego jedną całość sukienkową, tym bardziej, że jest w bardzo efektownym, takim kobaltowym kolorze również, czterdzieści złotych, a no fajne jakościowo, ciekawe jaki skład.
Przepięknie.
No niestety poliester w osiemdziesięciu siedmiu procentach. I proszę, znalazłam jeszcze czarną opcję, najbardziej klasyczną i wydaje mi się, że pewnie byłaby najłatwiejszym wyborem. Naprawdę, coś mnie przyciąga do tego body.
Kamizelki są teraz w modzie, a to jest koszulka, która jest na wzór kamizelki. Ma bardzo fajną em, taką wersję z baskinką, bo możecie to ściągnąć mocniej w talii i tą talię w ogóle sobie zrobić, ale dodatkowo ta baskinka będzie ładnie opływała biodra. Nie wiem, trochę się nad tym zastanawiam, bo ma piękny miodowy kolor. No i to jest sto procent bawełna, a cena czterdzieści cztery, no powiedzmy czterdzieści pięć złotych, więc naprawdę niedużo.
Bieliźniane topy. To jest coś, co my teraz e, mówiłyśmy w ostatnich naszych modowych filmach, że nie dość, że jest to modna opcja, e, to jest to opcja, którą my same lubimy.
Tak.
O, tutaj jeszcze taki bardziej właśnie forma topu, bardzo ładny, w ogóle jaki fajny, e, kolorystyczny.
O, to są jeszcze jakieś takie chyba krótkie. To prawda.
E, super. E, I jak widzicie tutaj, proszę bardzo, liście monstery. Naprawdę wybór jest ogromny. Nie wiem jeszcze jak z cenami. Sprawdźmy jakąś pierwszą, lepszą meteczkę.
Tutaj mam.
Okej. O, dwadzieścia cztery złote.
Tutaj są takie bardziej plecione, nie?
O, to też coś, co ty mówiłaś, te, takie jakby szydełkowe.
Tak, szydełkowe wersje.
Opcja, bardzo ładna opcja.
I słuchajcie, no to jest...
Bardzo ładna opcja.
No okej, już na przecenie za sto dwadzieścia złotych to dużo dość, dość, ale to jest bardzo mięsisty materiał. Fajnie to wygląda. Ładne, naprawdę bardzo ładne. Jest, zobaczcie, jakie są różne wersje, na przykład ten, bardzo ładny jest ten top. Tutaj na przykład koronka, też super to wygląda. I ten też jest genialny. Pod spód jakiś top albo na, na kostium kąpielowy. Bardzo ładnie.
Ekstra. Coś, co ja w tym sezonie bardzo lubię, czyli spódnice, midi. I jak widzicie, macie tak klasyka, klasyka gatunku, czyli plisowane, ale w pięknym lawendowym kolorze wrzosowym.
Wow.
No cudowna, bardzo piękna. Zaraz sprawdzimy sobie tutaj jeszcze cenę. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ale jest też coś w stylu mojej spódnicy z Mormoa, tylko w takim ognistym pomarańczowo-czerwonym, mocnym, intensywnym odcieniu.
Ale piękny kolor.
Przepiękna. Nie wiem, gdzie chyba jest. O, jest tutaj też siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. E, wybór jest ogromny. Jest też bardzo e, Niby wydawałoby się klasyczna, a jednak taka zebra, ale jednak nie do końca. W teoretycznie złoto-czarnym odcieniu. Myślę, że to też może być fajna opcja weselna na przykład.
Tak.
Albo zwykłego białego topu na co dzień. No, wybór jest naprawdę spory. Są też takie bardziej gipiury, gipiury, koronki.
Ale ładne koronki. <gasps> Jaka piękna.
Czy też takie właśnie też połączenie, e, połączenie tych dwóch w tej jednej.
Tak. Cała masa spódniczek mini, które też w tym sezonie są bardzo modne i zobaczcie, są też... O, jaka piękna!
W ogóle to też ładnie to tak zgrywa się.
No cudownie. Kolory absolutnie hipnotyzujące, takie dopaminowe. Oj, ta też, to bym powiedziała, że no, też taka bardziej imprezowa, ale też na co dzień, na jakieś festiwale, totalnie sztos. Tutaj grubsza, mhm, taka tweedowa.
Szanelka.
Tutaj bardziej w takiej wersji ala lnianej. I kolejna tak samo, ale ja na przykład na kole pokazałaś mi to, to to jest w ogóle petarda totalna, tak samo ta, która ma tutaj to pięk-, ten piękny ściągacz, który bardzo ładnie smukli nogę.
No, jest naprawdę wakacyjny po prostu. I też ładnie podkreśli biodra.
Rewelacja. To prawda.
Dział mar, czyli szerokie, e, letnie spodnie.
<laughs> Czemu nie jest podpisany? Czemu nie jest podpisany?
<laughs> Spodnie ma, no te są mar, te są genialne.
So good. Nie no.
I popatrz, jeszcze mają to takie też piękne zakończenie.
O Boże, nie no, lata siedemdziesiąte, ale w dobrym tego słowa znaczeniu.
Ale cudo, jeszcze ten kolor.
Amazing, no.
Mhm. Są też, o proszę bardzo, biel czerń.
No, takie odważne, odważne doły, tak bym powiedział. Oj, ten kolor, Jezu, cudo.
Ten kolor jest piękny, ale jest też cudowny, różowy.
Różowy. Mhm. No i tam mamy bardziej takie kolory, które jeżeli nie lubicie tak bardzo kolorystycznie się wyróżniać, tylko wolicie klasykę.
Mhm.
Oj, ten jest przeboski, ten kolor.
Ale w ogóle ten ma jakiś taki fajny rodzaj materiału. Co to jest? No właśnie, to ma pięćdziesiąt procent wiskozy. Poczułam to. Poczułam to.
Poczułaś to. A ile kosztuje?
E, pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, więc no przepiękne, długie, ładne spodnie.
Tutaj też, no naprawdę bardzo fajnie. Widzicie, bo on ma taki delikatnie jakby połyskuje.
Prześliczne są.
Taki len z połyskiem.
Świetne.
Piękny.
O, tutaj bardziej waflowy taki. Mhm.
Tak, to też jest dość modne. Czy te wszystkie właśnie takie... To są badzwony?
Tak.
Tak. I tutaj o, kolejne też y, garniturowe bardziej. Na kant.
Śliczna. I krata, klasik krata.
A to i krat. A ładna, bardzo ładna.
Oj, boskie. Tak, taka bardzo elegancka, kobieca i w trendach. Słuchajcie, shorty, czyli wersja też troszkę szersza, coś co bardzo, bardzo z Karolą lubimy. I coś, co mam wrażenie, że sprzyja praktycznie każdej sylwetce, bo bez względu na to, czy macie więcej ciałka, czy mniej, to takie spodnie będą bardzo fajnie opływały wasze ciało i powodowały, że będzie wyglądało po prostu na bardziej zgrabne.
One też trochę imitują spódnicę, przez to, że są szersze i tak właśnie pływające.
Mhm.
No to jest też kolejny materiał, który troszeczkę przypomina muślin. E, w bazowym takim e, beżowym kolorze, ale tutaj wybór jest naprawdę ogromny, bo e, takie bardziej lniane w miodowym, czy też w pomarańczowym kolorze.
Mhm. Wow.
E, też taki piękny kolor. O, te są bardzo piękne.
O, śliczne.
Piękny kolor. I to jest znowu ten e, materiał. Coś mnie do niego przyciąga, bo faktycznie w dotyku jest, no nie, chyba aparat tego nie przekaże, ale są naprawdę bardzo, bardzo piękne są i kosztują pięćdziesiąt złotych również w tej krótkiej wersji, ale oczywiście właśnie tutaj też taka klasyka muślinowa też w bardzo pięknym kolorze.
Wiem, o co chodzi. Taka bardziej tkanina niż dzianina.
E, ciemniejszy, jaśniejszy do wyboru do koloru, ale oczywiście kobalt, niebieskości, błękity. Mm, ten też jest taki.
Oj, prześliczne są te kolory. Takie naprawdę wow.
To jest właśnie też trochę w takim stylu właśnie piżamowym, o którym ty wspominałaś, że on też jest teraz bardzo modny, czyli to są spodnie, które spokojnie mogłyby być spodniami od piżama, a jednak założymy je na co dzień w takim odcieniu.
Mhm.
Ale tutaj, o, tutaj też taki bardziej, mm, coś to może wydłużać jakby sylwetkę, bo to są pionowe paski.
O, tak, paski. I patrz, Karla, tutaj za tobą też są na przykład takie żółte, to są takie typowe piżamówki.
Dokładnie, takie paskowe.
I te wyglądają naprawdę przekozacko. E, w paski, które będą też właśnie, jak Karla powiedziała, wydłużały nogi, bo jednak są to pionowe paski, a nie poziome, więc dla wszystkich miłośniczek shortów, oj, macie naprawdę...
I kieszenie, to jest coś, na co ja też bardzo zawsze zwracam uwagę, bo kieszenie w shortach to nie jest taka oczywista oczywistość.
O, tak. A to co to jest, moja droga?
Takie sweterkowe, tak? Dziani-, dzianina taka, a bardzo elastyczna.
Oh my god, przepiękne są te shorciki. Piękne. To też, też super to wygląda do jakiegoś zwykłego t-shirtu i marynarki. Love it. To jest ten moment, kiedy zdajesz sobie sprawę, że przepłaciłaś, bo kupiłaś tę sukienkę na, w normalnej cenie, czyli w stówce, a teraz jest za sześćdziesiąt. I to jest sukienka, którą miałam na wakacjach. Pokazywałam Wam ją ostatnio w, w tym, co naprawdę nosimy latem. Do tego filmu Was odwołujemy i to jest naprawdę genialna sukienka. Jeżeli ją złapiecie na promocji, bardzo Wam polecam, bo ona bardzo fajnie tutaj ma zapinany element, tak, na biuście.
Właśnie to też mnie za...
Ma fajny taki supeł tutaj w okolicy brzucha, więc bardzo fajnie kamufluje wszystkie niedoskonałości sylwetki, plus szerokie ramiona, tak, i oddycha w ogóle ciało w tej sukience, jest przepiękna, naprawdę bardzo Wam polecam.
Kimonowe.
I to jest sukienka, którą miałam kupić, ale w końcu jej nie kupiłam, bo kosztowała pierwotnie dwieście trzydzieści złotych, teraz jest za sto dwadzieścia i się trochę zastanawiam. Ale nie wiem, czy po prostu będę ją nosiła, bo już jakby wakacje tego typu, takie wyjazdowe są już za mną. Ale jest przepiękna, pomarańczowa, szerokie ramiona, koronka taka grubsza, ale wciąż miękka, więc no naprawdę jest prześliczna, dziewczęta. Jeżeli lubicie kolory i lubicie tego typu kroje, które są po prostu proste, mają dekolt serek, który ładnie wydłuża też szyję, no to to jest coś dla Was.
Po to, y, że tak powiem, haleczka, y, czy tam po prostu sukienka basicowa, beżowa.
Oj, tak. Tak.
Czad. Lniane koszule to jest też coś, o czym mówimy, że jest po prostu ponadczasowe i warto w tego typu rzeczy inwestować. Tutaj akurat mamy za sto dwadzieścia dziewięć, ale taką dość nietypową, bo tutaj rękaw jest, można powiedzieć, trzy czwarte, teoretycznie krótki, ale szeroki.
A.
Ona też może fajnie posłużyć jako właśnie kimono, bo ma również e, sznurek do, e, wiązania się, do obwiązania w talii, e, ale widać też, że to jest naprawdę dobry rodzaj materiału.
Właśnie mierzę marynarkę, która jest bardzo ładna, różowa, ma taki bardziej wakacyjny materiał, czyli jest taka lekka, ale Karla bardzo dobrze zauważyła, że ten kolor totalnie podkreślił <laughs> na zdrówko wszystkie zaczerwienienia na mojej twarzy, więc nie wygląda to za dobrze, ale marynarek jest dużo i ogólnie fajnie, naprawdę fajnie wyglądają, więc zwróćcie uwagę na ten dział, bo jest naprawdę godny uwagi. Przeniosłyśmy się do Reserved i słuchajcie, tutaj mamy bardzo duży wybór kolorystyczny. To już widać, że tutaj kolory po prostu biją po oczach i to jest piękne, że w tych koszulach zobaczcie, jaką macie różnorodność. Zieleń, taka bardzo mocna, ale nie tylko, bo jest też na przykład ciemniejsza i jest taka bardziej zgaszona, ale są też koszulki na przykład, i ko-, o, taka z baskinką. Jak to
O proszę, też taka trochę z daleka wyglądała jak muślin, ale jednak z, z bliska, ale to nie zmienia faktu, że wygląda na dobry rodzaj materiału.
Tak. No tak, no przepiękne to jest. Tak samo koszule, też różne opcje. Cieplejsze czy chłodniejsze kolory, czy bardziej w paski.
I znowu ta piżamowa wersja, nie?
Śliczna, o ta jest przepiękna, naprawdę. Uuu, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ta cena jest naprawdę korzystna, jak na taką koszulę, aż normalnie, powiem wam, sama się zastanowię, bo wygląda to naprawdę very nice.
No. Tak. Jest.
Przymierzyłam tę niebieską koszulę w paski i powiem wam, że do rudych włosów w ogóle przepiękny jest ten kolor, tylko w ogóle to jest rozmiar M i mam wrażenie, że jest naprawdę duża ta koszula, więc chyba S nawet byłaby zdecydowanie lepsza, więc pamiętajcie, że są bardzo przeskalowane ubrania, ale wyglądają jak właśnie bym zabrała z, nie wiem, z szafy taty albo swojego męża. Tutaj ułożyłam trochę inaczej w spodniach. No naprawdę ładnie to wygląda, jeszcze się zastanowię, bo ten niebieski ma taki odświeżający kolor. Nie wiem, nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi.
Ładny, taki troszeczkę jakby, no może nie że fiolet, ale ma taki, no ładnie z rudymi włosami po prostu współgra. Opcja kimono, ale z krótkim rękawem, taki w sumie taka narzutka, ale naprawdę piękny, piękny jakby i cień, krój materiału, o, to jest to, ten, to słowo i też rodzaj materiału.
Tak, tak.
Gdyby był w innym kolorze, to powiem Wam szczerze, że ja bym się zastanawiała. Ja jednak ten róż mm, nie, nie czuję, nie czuję, dla mnie za mocny, ale gdyby był w innym kolorze, to powiem, że, powiem Wam szczerze, że bym się zastanawiała, tym bardziej, że kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Sztruks. Sztruks, który jest teraz przeceniony, ale myślę, że to jest w ogóle świetna opcja, jako właśnie taka kurtka, katana, narzutka, a z drugiej strony właśnie jesień, zima. W takiej koszuli to będzie coś czadowego i tutaj zostały akurat same duże rozmiary, ale z drugiej strony taki oversize ma też sens w tego typu e, ubraniu. Koronka i ogólnie po prostu koszule, które mogą być z jednej strony elegancką opcją, biorą, mówiłyśmy o tym.
Mówiłyśmy o tym, w, co będzie modne w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Tak jest.
Wszystko się sprawdza, moi drodzy.
A z drugiej strony do shortów, no przepiękny, taki typowo boho opcja z piękną koronkową stójką, czterdzieści dziewięć złotych, jak na taką koszulę to naprawdę nie jest dużo.
Ojej.
Też ładne mankiety, takie detale, na które zwracamy uwagę, które wyglądają drożej, a też coś, co będzie w naszej szafie na lata. I tutaj można sobie, że tak powiem, stworzyć zestaw, właśnie taką spódnicą, która ma mocne rozcięcie, ale z drugiej strony jest wiązana, więc pewnie możemy ją sobie fajnie regulować i układać.
A przyłóż ją do siebie. Jak ona ma długość?
I ona ma, i ona jest właśnie do tego kimona.
O, Max, świetna.
No, myślę, że ona może naprawdę też jako właśnie taka weselna opcja.
Może? A na pewno plażowa.
Super to wygląda. Tak.
Kolejny trend, który się powtarza w kolejnej sieciówce, czyli właśnie te takie ala szydełkowe, koronkowe różne rzeczy. E, mamy taki top, e, który jest krótszy, no bardziej wakacyjny, zdecydowanie odsłania więcej ciała, ale też taka opcja, która no do jeansów może być nawet bardziej formalna do biura moim zdaniem, jeżeli tylko e, długość rękawa Wam nie przeszkadza, tak naprawdę pod marynarkę może wyglądać całkiem fajnie e, i też jest w takim porządnym e, jakby splocie. Taka dość ciężka i mm, myślę, że dość porządna, a kosztuje czterdzieści dziewięć. To jest coś, co tak naprawdę w naszym duecie zapoczątkowała Mar, kiedy pierwszy raz miałyśmy do czynienia z projektami Bieńkowskiej, ale słuchajcie, no za sześćdziesiąt dziewięć złotych, jeżeli kiedykolwiek westchnęliście do swetra Mar, to to jest ta opcja, żeby swoją garderobę o taki klasyk uzupełnić, ale słuchajcie, no świetne, to jest taki trochę szlafrokowy styl, ale z drugiej strony do narzucania, widzicie, na shorty, na sukienkę, na wakacje. Naprawdę świetna opcja, jest w ogóle milutki i ma kieszenie. Wszystko, absolutnie wszystko się w nim zgadza.
W takim dobrej cenie są też, wiecie, takie koszulki mm, w typu przezroczystości, które też są teraz bardzo popularne, bardzo modne. Czy na kostium kąpielowy, czy na jakąś ładną bieliznę, albo po prostu pod spodem zwykły top, chyba że po prostu lubicie sotę, więc spoko, dla nas to też okej. I jest dużo też możliwości kolorystycznych do wyboru, więc jak my to mówimy, do wyboru do koloru i też widzicie, ile jest um, też takich fajnych um, krojów, które mam wrażenie, że każdej sylwetce mogą sprzyjać.
Czy na to się mówi gipiura? To jest gipiurowe?
Karolinko, kogo ty pytasz? <laughs>
Sieciówki inspirują się tak naprawdę polskimi markami, bo to jest jakby t-shirt, który jest ewidentnie w stylu The, The Other Side, z wyciętym mocno dekoltem na plecach, ale już widzę, że jakość pozostawia wiele do życzenia. Nie wiem, czy widzicie, jak mocno prześwitująca jest ta bawełna.
Tak, widać.
E, także no, jeżeli miałybyśmy Wam jednak coś tutaj doradzić, to za dwadzieścia dwa złote owszem, możecie mieć namiastkę, ale lepiej chyba polować na wyprzedaże w The Other.
Kamizelki, czyli modny element tego sezonu. Mam czarną z lumpeksu i poszukuję teraz beż beżowej. Tutaj właśnie na wyprzedażach w Reserved znalazłam taką. Jeszcze nie jestem pewna, czy to jest to na pewno, bo nie wiem, czy jest trochę za krótka, czy ona dobrze wygląda, czy się za bardzo nie marszczy w niektórych miejscach, ale tak czy siak są um, już kamizelki na um, wyprzedażach, więc warto polować. Tym bardziej, że są z bardzo fajnych materiałów jak len, bawełna czy wiskoza. A w sumie nawiązując do The Other Side, Karla zwróciła uwagę, że jest tutaj taka sukienka, która naprawdę bardzo mocno przypomina styl tej marki, plus materiał, bo to jest modal, czyli coś, co my z Karlą bardzo lubimy i kiedyś mówiłyśmy Wam o e, tym materiale pod względem kimon, które w The Other Side kupiłam.
No, jest piękna. I to widać.
I to jest sukienka, którą mam w domu i ona teraz kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale serio warto, bo ten model jest ciężki i ja, mimo że mam dość duży biust, nie będę jej nosiła w taki klasyczny sposób, tylko pod spodem po prostu biały t-shirt i do tego pasek, bo ona jest taka dość, wiecie, szeroka, chyba że macie po prostu sylwetkę troszkę szczuplejszą niż ja, wtedy będzie to bardzo ładnie płynęło z wami w ruchu, więc naprawdę warto, warto, bo ten model jest super jakości. Jesteśmy w Zarze i mierzę płaszcz.
Chyba zobaczycie teraz dobrze ten kolor. To jest taki ala zgniła zieleń połączona z żółtym. Nie nazwę tego koloru brzydko, bo a wiecie, o co mi chodzi. Ale na wieszaku wiele ładniej ten mm, ciuch wyglądał. Tutaj no tak właśnie Karolina mówi, że tak na, na ryby, na grzyby, nie wiem, coś z tym płaszczem jest nie tak, mimo że ma świetny materiał. Jest bardzo przeceniony, bo z czterystu prawie złotych na sto sześćdziesiąt, więc jeżeli takie kroje Wam odpowiadają, takie kolory Wam sprzyjają waszej urodzie, to może warto sprawdzić. Idę.
I kolejny, <laughs> kolejne ubranie z serii takie trochę love and hate, ale słuchajcie, ono może być naprawdę bardzo praktyczne. Płaszcz przeciwdeszczowy. Ja co prawda swój ukochany niebieski mam i nie zamierzam go wymieniać, ale z drugiej strony taka trochę też festiwalowa opcja, trochę bardziej modowa, ale on jest praktyczny, jest oznaczony jako faktycznie przeciwdeszczowy, więc musi chronić. Szerokie rękawy, zmieścimy się obie.
Wejdziemy w jeden, czekaj.
<laughs>
Weszłyśmy obie.
Więc słuchajcie, bardzo praktyczne. Spodnie typu cargo, tutaj akurat taka wersja cieńsza. Myślę, wydaje, wydaje mi się, że to będzie spoko opcja właśnie taka na upały, jeżeli nie chcecie odkrywać swoich nóg. Ładne detale w postaci paska, czy też tych guziki ładne, ale tutaj jest też, o proszę, taki bardziej, jaki to jest rodzaj materiału?
I guziki jakie ładne.
No w sumie taki trochę lniany.
Tak, wygląda tak, ale też trochę muślinowo.
Tak, ale całkiem ładny kolor, właśnie no z kieszonkami oczywiście. Są też takie...
I to są takie spodnie, które mogą się gnieść, a i tak będą wyglądały dobrze.
Tak, tutaj mamy jeszcze taki naprawdę, no to jest po prostu taki powrót do lat dwa tysiące, tak absolutnie, totalnie.
O, no, nasza młodość.
To kto oglądał nasz film o, o sieciówkach i naszym przeglądzie, to właśnie pokazywałyśmy Wam tą bluzkę, bluzkę, zachwycając się nią. Teraz jest w bardzo dużej przecenie, bo ze stu dwudziestu dziewięciu kosztuje czterdzieści dziewięć i faktycznie na żywo też zachwyca, powiedz.
Tak.
Piękne detale w postaci jeszcze tych koraliczków tutaj, ładny dobór kolorystyczny, wszystko się w tym zgadza.
Wszystko się zgadza w tym topie. I to już wszystko. Mamy nadzieję, że się z nami dobrze bawiłyście, bawiliście, dlatego że my się naprawdę super bawiłyśmy. I to trzeba powtórzyć, nawet nie tylko na wyprzedażach, ale te wyprzedaże cieszyły z tego względu, że jak widziałyście, naprawdę sporo cudownych perełek, fajnych jakościowo, dobre materiały, przystępne te ceny, nie takie straszne, bo bałam się, że te wyprzedaże będą takie pic na wodę, a jednak naprawdę fajne przeceny.
Tak. Mhm.
Dużo znalazłyśmy ciuchów, które mogłybyśmy teoretycznie kupić. Coś tam wpadło do koszyczka.
Te, które kupiłaś, ale mogłaś kupić taniej.
Dokładnie. I jeżeli macie ochotę oczywiście na więcej tego typu treści, to zaobserwujcie nas tutaj na, na YouTubie, ale również na Instagramie, bo tam pokazujemy Wam na bieżąco tego typu rzeczy. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!